Państwo wraz z Leszkiem Cieślikiem jako posłowie podlascy postanowiliśmy dzisiaj spotkać się ze społecznością samorządu puńskiego i mieszkańców Puńska, aby po pierwsze wyrazić nasz głęboki protest przeciwko tym aktom wandalizmu i profanacji, które obserwujemy ostatnio na terenie całego niestety województwa podlaskiego. No i aby dać nasz wyraz solidarności z lokalną społecznością, wesprzeć ją, powiedzieć, że na Podlasiu i w Polsce jest miejsce dla mniejszości narodowych, że jest miejsce dla dwujęzycznych tablic, jest miejsce dla wszelkich praw, które słusznie należą się mniejszościom narodowym w naszym kraju. Chcemy przy tej okazji także zaapelować do wszystkich mieszkańców instytucji samorządu województwa podlaskiego, aby dały wyraz swojemu sprzeciwowi wobec tym próbom zdestabilizowania sytuacji w naszym regionie, aby dać wyraz naszemu przywiązaniu też do wielowiekowej tradycji Podlasia, które dziedziczy tradycję I Rzeczpospolitej, tradycji wielu narodów, kultur i religii. I że chcielibyśmy, dając ten wyraz, spotkać się w niedzielę o godzinie 17 w Białymstoku, aby w Marszu Jedności wspólnie powiedzieć, że nie ma miejsca na Podlasiu dla profanacji, dla ksenofobii, dla nacjonalizmu, dla rasizmu, dla tego wszystkiego, co jest sprzeczne z naszą tradycją, co uderza w naszą dumę, co powoduje niepokój społeczny i czemu wszyscy jesteśmy tak gorąco przeciwni. A dzisiejsze spotkanie rozpoczęliśmy wraz z wójtem Sejn, przedstawicielem, liderem lokalnej społeczności litewskiej, od złożenia kwiatów pod pomnikiem, sprofanowanym, zbezczeszczonym pomnikiem, tak bliskim społeczności litewskiej w Polsce, aby też dać wyraz temu, że nie będzie zgody na tego typu akty, że skutecznie przeciwstawimy się temu i że są to jednostkowe wybryki, że to są wypadki, że wszyscy jesteśmy tym oburzeni i chcielibyśmy, schylając dzisiaj te głowy, przywołać pamięć, w tę wspaniałą pamięć historii Polski i Litwy, dwóch narodów, które łączy wielowiekowa przyjaźń, wielowiekowa współpraca. Po tym złożeniu kwiatów przejdziemy na spotkanie po to, żeby porozmawiać o wszystkich problemach, które dzisiaj nurtują społeczność litewską, które wymagają też aktywności czy zaangażowania parlamentu.